Panie kapitanie, 40 lat musieliśmy czekać na zwycięstwo we Wrocławiu, ale jednak mamy to. Wywalczyliście dzisiaj to zwycięstwo, gratulacje.
Tak, wywalczyliśmy wszyscy razem, cieszymy się bardzo, natomiast ciągle to jedno zwycięstwo i musimy być dalej skoncentrowani.
W meczu działo się dużo. Nasi kibice przyjechali i rozmawiając ze mną powiedzieli, że dawno nie widzieli tak emocjonującego meczu.
No, myślę, że na pewno fakt, że skończyło się zwycięstwem, to wtedy na pewno dobrze się to wspomina. Mimo wszystko popełniliśmy parę błędów, które gdzieś tam musimy wyeliminować. Wykorzystaliśmy słabszy moment Śląska i bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa.
W czwartej kwarcie coś tam zaczęło się lekko mówiąc sypać.
No chyba nie sądziliśmy, że wygramy tu 40 ze Śląskiem, który w zasadzie tutaj rzadko kiedy przegrywa, więc wiedzieliśmy, że będą trudne momenty, ale graliśmy razem i to było widać.
Dzisiaj 12 punktów i ważna rola na boisku, duża część tego zwycięstwa.
Każdy dał coś, więc każdy jest tutaj bohaterem i tyle.
Po tym słabszym okresie kilku przegranych w Energa Basket Lidze, minimalnym przegranej z Reggio Emilia, fajnie chyba zwyciężyć i z taką nową energią pojechać do Bolonii i zwyciężyć w środę.
Na pewno cieszymy się dzisiaj, ale musimy zaraz zapomnieć, bo kolejne mecze przed nami, sezon jest zwariowany, gramy co trzy dni, więc myślę, że dobrze, że ta wygrana na pewno doda nam trochę pewności siebie, ale dalej mamy pracę do wykonania.
Grzesiek, czy słowom kosmiczny mecz dobrze podsumowuje to spotkanie?
Myślę, że tak. Wygrywaliśmy na początku czwartej kwarty 20, potem gospodarze doszli nas na 6, no naprawdę nerwówka, ale myślę, że to jest standard, jeśli chodzi o nasze mecze. Nigdy nie może być za spokojnie, zawsze troszeczkę emocji dajemy naszym kibicom. Przepraszamy za pogryzione paznokcie, ale miejmy nadzieję, że następny raz nam się to nie zdarzy.
Graliśmy dzisiaj w pięknym obiekcie, jakim jest niewątpliwie Hala Stulecia i musieliśmy czekać na zwycięstwo we Wrocławiu aż 40 lat. Aż ciężko sobie to wyobrazić, prawda?
Tak, no 40 lat to jest naprawdę ogrom czasu. No hala jest niesamowita, no nigdy na niej tak naprawdę nie grałem, nawet na niej nie byłem, naprawdę niesamowity obiekt. No i no wygrana na takim obiekcie jeszcze przepełnionym cieszy najbardziej.
Co tam się zadziało w tej czwartej kwarcie? Wkradło się jakieś rozprężenie, patrząc na to, że wygrywaliśmy przewagą 20 punktów?
Myślę, że nie, myślę, że zaważyła dobra forma Travisa Trice'a. No, jest to gracz naprawdę wielkiej klasy. Wiedzieliśmy, że to on jedynie może wyciągnąć Śląsk właśnie z tej 20-punktowej przewagi.
No nie udało nam się to, no bo naprawdę odpalił się w czwartej kwarcie, zaczął trafiać ciężkie rzuty, my popełnialiśmy dużo błędów. No ale udało nam się ten mecz dociągnąć, co cieszy. No i miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok w następnych meczach.
Dzisiaj na twoim koncie bodajże 8 punktów i naprawdę ciekawe zagrania, ciekawe rzuty. Wydaje mi się, że mecz jak najbardziej na plus.
Tak, no oczywiście, no zawsze staram się dawać z siebie wszystko, nieważne co, nieważne czy wpada, nie wpada, zawsze gdzieś na zbiórce, w obronie, no te punkty, to jest taki dodatek do tego, byłem po prostu wolny, rzuciłem, czułem się pewnie, oddałem rzut, trafiłem, no
I to wszystko.
wszystko, to wszystko, no.
Zrewanżowaliśmy się Śląskowi Wrocław za porażkę w naszej hali i przełamaliśmy tę serię niedobrą w Energa Basket Lidze. Cieszy to i dodaje nowej energii przed bardzo ważnym spotkaniem w Bolonii, które czeka nas już w przyszłym tygodniu.
Tak, no był to naprawdę bardzo ważny mecz dla nas. Po przegranej ostatniej byliśmy troszeczkę w dołku. Dobry mecz z Reggio Emilią w środę troszkę nas podbudował, no i dzisiaj pokazaliśmy drużynę, pokazaliśmy charakter i wyszło dobrze. No, miejmy nadzieję, że więcej takich meczy będzie. Musimy pozostać skupieni, cały czas walczymy na dwóch frontach. W środę nie oddamy ani jednego łatwego punktu, myślę. No i miejmy nadzieję, że w Ekstraklasie dalej będzie nam tak dobrze szło i że pokażemy jeszcze nie jednej drużynie, jak potrafimy grać w koszykówkę.
Kibice, z którymi rozmawiałam dzisiaj, którzy przyjechali nas wspierać z Warszawy, i Kamil Hana, z którym również rozmawiałam w przerwie, wszyscy stwierdzili, że jesteście bardzo skupieni. To było dzisiaj widać na boisku, o czym też również wspomniałeś.
Tak, no skupienie było u nas naprawdę, no wszyscy podeszli mega zmotywowani, było czuć ten taki klimat śląskowo-legionowy, coś, nie, ale nie, było czuć klimat po prostu tego meczu, wiedzieliśmy, o co gramy i no udało nam się to wygrać, naprawdę myślę, że jest to dobry prognostyk przed następnymi meczami.
Panie Grzegorzu, zatem jak smakują 2 punkty w hali Stulecia we Wrocławiu?
Są to moje pierwsze dwa punkty i mam nadzieję, że będą same dwa punkty już do końca mojej kariery. Niesamowity obiekt, niesamowita atmosfera. Naprawdę smakuje to wyśmienicie.